Tadeusz Krawiec, szkoleniowiec Staru Starachowice. Panie trenerze, dzisiaj zwycięstwo sześć do zera nad Nidą Pińczów. Jak trener podsumuje dzisiejsze spotkanie?
No, myślę, że w samych superlatywach wiadomo, wynik, można powiedzieć, że z drużyną teoretycznie słabą, a jednak cieszy mnie to, że drużyna nie zlekceważyła rywala. Sześć bramek, które dzisiaj strzeliliśmy, myślę, że świadczą o tym, jaką przewagę mieliśmy w tym dzisiejszym meczu i wynik jest najlepszym podsumowaniem tego dzisiejszego meczu.
Star Starachowice kończy rundę jesienną na pierwszym miejscu z dorobkiem czterdziestu punktów. Jak trener oceni tą rundę w wykonaniu swojego zespołu?
Przede wszystkim cieszę się z tego, z tej pozycji lidera, bo nie ukrywam, że cel był gdzieś wysoko być w tabeli. Udało nam się być na tym najwyższym pierwszym miejscu. Tutaj chciałbym już z góry podziękować prezesowi Śwircie, który, który tutaj bardzo mocno nam pomaga w sferze finansowej, zarządowi klubu, który wszelkie sprawy organizacyjne i, i zarówno funkcjonowania tej drużyny bardzo, bardzo dużo pomógł w pracy, w pracy mi jako szkoleniowcowi. Jeżeli chodzi o, o, o podsumowanie, no to gorące gratulacje dla, dla drużyny, bo ci zawodnicy udowodnili, że, że są dobrymi piłkarzami, że można na nich liczyć, pomimo powiedzmy początku jakiegoś nie, nieciekawego, który, w którym się tam zdarzyły nam się jakieś poślizgi, można powiedzieć małe wpadki, to wynik końcowy jest dla nas bardzo dobry. Mam nadzieję, że jakieś drobne wzmocnienia, które nastąpią po, po rundzie jesiennej i na wiosnę. Nie ukrywam, że mam, mam ambicje, mamy, myślę, że drużyna ma też ambicje, przede wszystkim zarząd też ma ambicje, żeby, żeby grać o awans do, do trzeciej ligi.